Siema wszystkim, mówi Lary. Dostałem prezent. Zaś.
<laughs> Jeszcze nie jeden, jeszcze nie jeden dostaniesz, nie?
Jest mały Dawid. Ja dostaję prezenty, a ten... A nie mam się jak kurka nawet... Z... A mam się jak zrewanżować, no przecież mam lowlandy.
No właśnie.
No zostaniesz obdarowany lowlandami.
A dziękuję ci bardzo.
Rozpakujemy sobie, moi drodzy, to, bo to jest fajny prezent. Tylko za chwileczkę.
Mam nadzieję, że on nie jest do góry nogami.
Widzimy to?
Że go nie obróciłem, bo go owijałem trochę w papier, trochę w folię. Żeby ci go przejść ze serca, co go miałem.
To...
Najważniejsze, żeby żył, kurwa.
Nie no, żyć na pewno żyje.
To nie było wysyłane przecież, tylko to było...
No, to za chwilę ja
W samochodzie my jechali pół godzinki. Jeszcze my to tak nagrzali, tak. <laughs>
O kurwa, mogło się już tak ciepło zrobić po dwadzieścia pięć stopni, kurwa mać.
No, jakby się tak zrobiło,
Weź nie,
I się tak fajnie było przecież.
tak cieplutko.
nie klnij mi na film.
O, przepraszam cię.
Znaczy możesz, nie tylko.
Ale nie wypada. No jak się zrobi ładna pogoda, to na pewno chcę jechać na jakąś giełdę terrarystyczną, bo nie byłem bardzo długo, kurde, chyba z rok czasu nie byłem na żadnej giełdzie terrarystycznej,
No to.
O, jaki fajny.
sobie wyobraź.
Moi kochani, zobaczcie, co ja, co ja dostałem. Widzimy to? Ephebopus murinus. Ja wam teraz wkleję zdjęcie dorosłego. No i dorosły wygląda właśnie przepięknie, dosłownie prze, przepięknie wyglądają. Ty, gdzie ty? Kurwa.
To ta słynna podłoga, co te pająki tak biegają.
O, ale... Jakie mi kurka. Jaki dzikus, ja pierdzielę.
Ale potrafi śmigać, szybkie są dość.
No minus, no.
No, szybkie są i... A nie jest to Cyanognathus czasem?
Nie. Na sto procent nie.
Moi drodzy, ja bym go chciał wam jakoś pokazać tak, kurczę, bardziej, gdyby on tak nie łaził. O, schował się na chwilę. Nie wiem czemu, ale widzę u niego zielony odwłok. Ja wam włączę lampę.
Spójrzcie, ja go spróbuję go troszeczkę ogarnąć w taki sposób, żeby on mi nie uciekał. No. Teraz. Widzicie, że on ma zielony tyłek, ale już widać u niego na nóżkach te takie białe paski. Piękny będzie, to będzie piękne bydle. Wiecie, co ja zrobię? Bierzemy to pod mikroskop, kuźwa. <laughs> Zrobię tu teraz pauzę i zobaczymy, co on mi to przywiózł. Czy samca, czy, czy ten, czy samicę. Jeżeli oczywiście uda mi się to wyseksować. No jest to ptasznik tej, tej wielkości, około centymetra. Powinno się udać. Bierzemy, jedziemy z tym pod mikroskop. No, moi drodzy, powiem wam wprost. Młody dał mi samicę Ephebopus murinus. Jest to samica bezdyskusyjnie. To powiększyłem po prostu czterdzieści razy tego ptasznika. Tą szczelinę rodną lekko docisnąłem się. Pięknie otwarła szczelina rodna. Jeżeli nie jest to, nie jest to typu takiego jak na przykład Balfouri, czy niektóre z Chilobrachys, gdzie samcom też się lekko te szczeliny uchylają, no to, to ten, ale na dziewięćdziesiąt przecinek dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to jest to samica Ephebopus murinus. Piękna, malutka jeszcze samiczka. No, zajebiście się cieszę. Fantastyczny prezent. Jeszcze nie miałem nigdy tego gatunku. No i w kolejnych aktualizacjach tam będziemy widzieć, jak ona rośnie. Mówię ona, dlatego że no ja jestem pewien, że to jest samica. No, przy czterdziestokrotnym powiększeniu to, <laughs> to ten, to, to już raczej nie da się pomylić. A jeszcze się nie zdarzyło, żebym się po prostu pomylił, seksując coś z mikroskopem. No, fakt jest taki, że tam kiedyś wziąłem i... Ale to już mówiłem wtedy koleżance, że nie jestem pewien i nie byłem wtedy pewien i to wyszedł samiec. No czyli de facto ani razu się jeszcze nie pomyliłem. Fajnie, pięknie. Dzięki śliczne z tej strony Lary, na razie, hejka, pa.